Siemaneczko, z tej strony Alan i dzisiaj odcinek na mój kanał będziemy sobie grać w Brawl Stars, ale nie zapomnijcie też o łapce w górę oraz subskrypcji, kliknijcie ten czerwony przycisk gdzieś tam na dole, żeby się koniecznie zmienił szary. No i jedziemy z koksem. No i właśnie lecimy. Dawno, odkąd nie, nagrywa, nie nagrałem filmiku z Brawl Starsu, to nie wchodziłem prawie w ogóle. Więc jak widzicie, tu się nic nie zmieniło. No i aj, niech to. Ale w sumie z mojej skrzynki się nie powinnam niczego spodziewać. Nie, a? To. Tu nic, żadnych ofert. No nic szkoda, to se podbieram. Nowy git. Yy, nie wiem, jaką postać wziąć. Właśnie zaraz. A może bym wzięli tego? Golda. Dawno Goldem nie grałem.
Sorry, noob.
Skinem. Skillek.
That's gotta
Lecimy.
Brawn and beauty.
Lecimy. O, wiecie w ogóle co to daje? To. To to daje, że bardzo szybko. O, patrzcie się. O, patrzcie się. Tylko strzelam w skrzynkę. O, i braknie i szybko. O, szybko doładowane. Widzicie?
No way!
Teraz chyba każdy ma, bo ja tego chyba nie odblokowałem, już nie pamiętam, bo to było daw dawno. Yy, tylko dostałem to, więc to powinien mieć każdy. Na razie. <laughs> Nie wiem, yy, bo ten... A w sumie nie wiem, o co tu. Has, poddał się. Albo się poddał, albo nie wiem. Albo chciał uciec, albo yy, ten. Ult, yy, dobra. Szybko, szybko. Uciekam. Niech to jeszcze. Jest, ale przynajmniej to jest. Uciekam. Na razie. Nie, proszę, Mikulia. Lubię was. Halo, halo, co się tu dzieje? A, a, uciekam. A, a, niech to, ale widzieliście, że przynajmniej będzie osiem pucharków, no to, ale widzieliście, jak walczyłem. No. Normalnie wam powiem, że
Too pretty for pain.
Na razie się... Wow, zmieniło się mojemu koledze, już ma dwa tysiące sześćset... dwa tysiące sześćset osiemnaście chyba. Chyba. No, no to wow! Sa, szacun, szacun dla Marcela. Dla mojego kolegi Marcela szacun normalnie. Bo ma już Dynamike'a. To szacun. Szybko co to wezmę. O ja. Szybko, szybko, szybko. Jest! Jest. Idź ty, koldzie. Idź ty, koldzie. Dobra, na razie jest okej. Całkiem. Jest git. Szybko, nie chcę na razie... Co? Ja myślę, że jeszcze mam dwie, a nie mam już. Dobra, tylko niech teraz mi ktoś podejdzie. Tylko bez soczku prosiłbym. Chodź tu, szelunia. Tylko teraz mamy takie same szanse na ten. No teraz już nie. Niech to, jak... A, niech to, proszę, proszę. Ja ci jakbym miał ulta, to bym go chyba z nią załatwił, nie? O, szkoda, że ten... Fajnie. Ale lecimy. Właśnie jest.
Brawn and beauty.
Dobra. Co? Wiem, dlaczego on chciał y, sojusz. Bo jak był daleko ode mnie, no to... Jak był daleko ode mnie, no to y, chciał sojusz, żeby ja go nie biłem. Nie, nie biłem. No.
Brawn and
Dobrze. O, mam coś chyba. Mam. A to sobie będę zbierał. Mm. Żeby był git. Uuu. Normalnie. Uh, uh, uh.
brawn and beauty.
Lecimy. A, uciekam. O, niech to szelka. O. Zahipnotizowany jestem. Dobra, lecimy. Zagraj ponownie. Yeah. Dobra.
Time for trouble.
Dobra, lecimy z koksem, a, a, a. Niech to proszę, nie zabijaj mnie, gościu. Gościuwa, e. Dobra, pośpiesz się, bo nie ma czasu. E, gościuwa, problem? Ja ci, dobra, już nie mam do ciebie problemu, ja już uciekam. Dziękuję. Gdzie posiedzę w krzaczkach? On pewnie strzela krzaczki. Ja tam jestem. Nawet niech wykorzystał to. Jest, przynajmniej jednego gościa mniej tu, w tej paradzie.
Check out my headshot.
I tu niech to proszę, proszę. O! Jest! Uff. Uuu. Jeszcze trzech gości. Muszę pozabijać. Albo oni się zabiją. Te trzy. I fajnie, jakby się tak wszyscy spotkali, a ja bym się z nimi nie spotkał. By się pewnie pozabijali, a ja bym wygrał to. Nie no, w sumie jeden ziomek by został. To ja bym go musiał zabić jednego wtedy. Czekajcie. Jest! Jest! dziesięć pucharków! Woo! Uhu! dziesięć pucharków. Yeah!
Too pretty for pain.
To Leon. To Pole, polecam tą piosenkę To Leon, bo jest odjazdowa, więc... O, zaraz będę miał ciebie. To będę musiał mieć i to. Naj, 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 sześć tysięcy chcę mieć już. Dobra, lecimy. To Leon. Pole, polecam tą piosenkę To Leon,
Watch out. Here I
bo jest mega, powiem. Nie, to nie, to ja powinienem go zabić. Czekajcie. A, bo ja nie wiem, dlaczego przedtem miałem zero, bo niechcący se kliknąłem i teraz to jest ten zadowolony. O co chodzi? Gościu. Gościu się cieszy, że mnie zabił. No co za gościu? No co za gościu?
Too pretty for pain.
Nie, proszę. Idź, idź, idź. Dobra. Poszła seroza. Czekajcie, bo, ona mnie, bo on mnie teraz goni. Chciałem powiedzieć Ola, bo zauważyłem tam trochę tary. Albo mi się przewidziało, albo nie wiem. A, wiem, co on chce zrobić. Chce mi o, pewnie odejść pod krzaczkach. By ten, zablokować mi drogę. Aha.
A, to taki z niego spryciarz. Lecimy. Na razie Coltem gra, bo nie chce mi się zmieniać postaci, a poza tym ta postać jest bardzo fajna. Wow! Ten, no. Jak to się nazywa? Nie pamiętam, tylko stał parę, stał par, powery dla mnie. Super. Cieszę się. Le, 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 le. Le to Leon! To Leon! Napiszcie w komentarzach, kto tą piosenkę bardzo lubi. Bo ja ją kocham normalnie. Niech to wszyscy prawie na mnie. Co oni poszaleli, czy co? Chciałem dlatego Colta, ale mi ten. Co oni poszaleli, poszal, poszaleli? Wszyscy na mnie. Jest! Dobrze, że nie użył ulta. Normalnie cudo świata, że nie użył ulta. Cud, cudo świata wam powiem. Cudo. Normalnie cudo świata. Normalnie. Mua. Się cieszę, że nie użył na mnie ulta. Yeah. Serio cieszę się, że nie użył ulta, bo jakby mnie użył, to by mnie załatwił. Gdybym miał osiem pucharków, czyli ten dziewięć. A ja chcę mieć dziesięć. Bo gram na solo. Na solo się wygrywa dziesięć pucharków. No. To ja gram na tym, na solo. No. Szybko się to ulepsza. Chodź tu, gościuwa. Yeah, yeah. Zresztą ja się go nie bałem, bo ja miałem cztery tych stał powerów, a on miał tych. A on miał zero. No to w sumie ja się nie bałem, ale myślałem, że mnie serio zabije, więc lepiej uważałem. Co? Jakby ona nie, nie posunęła się tam. Nie wiem, co ona ma za ten. Nigdy nie miałem takiego tego gadżetu. Ja cię, lolo, fajny ten gadżet, ja jej zazdroszczę. Ale będzie chyba siedem pucharków. No, sześć, tak jak obstawiałem, tylko ten. No, tak jak obstawiałem. No.
Brawn and beauty.
Pst. Ile tu muszę mieć? siedemset pięćdziesiąt. Dobra. Lecimy.
Watch out, here I come.
Dobra, lecimy.
Ja cię szybciej, muszę to użyć chyba. O, tam już zadyma. Wszędzie zadyma i... Aha, tam mi się zawsze przez, przez chwilę yy, mi się widziało, że tu on tę minę postawił. Serio. Ma jeden stał pa... Nie. Nie no, jakby, jakby on tego nie położył, bo widziałem, że położył, ale ten. Czekaj, zobaczymy, czy... Czegoś nie poszedł na tę minę. Ale dwa psaki, no to nie jest tak źle, ale mogłoby być znacznie lepiej.
Too pretty for pain.
No. Mogłoby być znacznie lepiej. Wiecie?
Too pretty for pain.
No. Mogłoby być znacznie lepiej, pie, pie, pie. No. A nie wiem, co robić, a sojusz, czegoś mnie nie, czegoś mnie zabił, ja cię nie biłem. O ile zatracić. Uuu,
Time for trouble.
Która jest w ogóle godzina? Uuu, młoda godzina dziesiąta. Za minutę już. Uuu, młoda godzinka. Młoda. Dobra, no to okej. No co, co już, gościu? Ej, co do mnie już zygałeś, gościu? Wypadł, mówię. Wypadł z bar... Chciałbym teraz trafić tą postać. Ten, jak on się tam nazywał? To już tylko popatrzę, okej? Poczekajcie. Popatrzę w postaciach. Bo, bo chcę sobie tylko przed... O, y, y, ten, Mortis.
Have much fear, Mortis is here.
Na tamtym koncie miałem tego gościa Mortiska. Ale go nie lubiłem, strasznie teraz żałuję. I miałem jeszcze tego Maxa. A dobra, gramy, bo tak to ja postaci lepiej na pewno. O, akurat. Nie, nie.
Czekajcie, to były, a dobra, lecimy. Co tam się będziemy zastanawiać, nie? No.
Time for trouble.
W tej grze... Uff. Czekajcie. Tu może być ktoś krzaczka. Ale chyba je, nie ma. Ale nie wiem właśnie. Czekaj, nie ten, ten. Nie, no. Jest, zabili! Tylko Mortiska, nie. Jezu, za, za coś, sorry, się cieszę. Nie, proszę Bibi, idź, proszę Bibi. Yes. Co za ludzie, to normalnie szok, szok.
Brawn and
Chyba... Nie, E, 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 Elu, Elu, wina. Tak każda gra się tu zaczyna. Czekajcie, a podobno jest takie coś, nie? Że osiem razy muszę kliknąć na tego. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, osiem. I wchodzę na tego, to chyba muszę mieć ośmiobitowca, bo to się włączało y, inaczej, bo oglądałem y, tego. Jak to pokazywał i ten. W ogóle fajne są ten. Te. No, w ogóle fajne są skrytki w nim. No. A w ogóle kto, jak oni się o tym wszyscy dowiedzieli, że w tym jest fajne. No. To dobra, ja już będę kończył, także siema.